Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Ruch każdego pojazdu jest związany z pracą silnika. Po uruchomieniu samochód natychmiast zacznie się poruszać, jeśli do projektu nie zostanie dodane sprzęgło. Element ten reguluje przepływ energii z silnika do skrzyni biegów i kół, co chroni samochód przed nagłym szarpnięciem. Podczas zatrzymywania wykonywany jest podobny krok polegający na zablokowaniu silnika. Podobny efekt uzyskuje się poprzez tarcie, w które zaangażowana jest tarcza sprzęgła. W przeciwieństwie do kół, silnik obraca się w sposób ciągły po uruchomieniu, dlatego wymagana jest płynna koordynacja ruchu. Funkcje sprzęgła. W pojazdach zawsze istnieje system, który przenosi moment obrotowy z silnika za pomocą generowanej siły tarcia. Eliminuje drgania skrętne, chroni mechanizmy przed przeciążeniem. Pod kontrolą, silnik i skrzynia biegów są połączone lub ich rozdzielenie. W rezultacie rozruch przebiega płynnie i bez zakłóceń. Biegi skrzyni biegów płynnie przechodzą z jednego biegu na drugi podczas zmiany prędkości. Wniosek: jest to ważna część skrzyni biegów, znajdująca się między silnikiem a skrzynią biegów. Uwaga! W pojazdach gąsienicowych, ciągnikach, transporterach opancerzonych występuje sprzęgło cierne. Skrócona nazwa to cierne. Budowa i zasada działania sprzęgła. Działanie opiera się na interakcji mocno dociśniętych tarcz. Mechanizm samochodu posiada dwa wały. Jeden obraca się od silnika, drugi wprawia w ruch układ napędzający koła. Gdy kierowca przestaje naciskać pedał sprzęgła, po lewej stronie sprężyny łączą tarcze. W pojeździe z manualną skrzynią biegów MCC, siła przenoszona jest przez siłownik, dźwignię, linkę. W rezultacie wały obracają się z tą samą prędkością. Ważne! Napęd jest również hydrauliczny, elektrohydrauliczny i pneumohydrauliczny. Po wciśnięciu pedału sprzęgła tarcze sprzęgła rozłączają się, tworząc szczelinę. Następuje rozłączenie, prędkości obrotowe elementów systemu stają się różne. Natomiast po zwolnieniu dźwigni, zdjęciu lewej stopy, tarcze główna i napędzana zostają połączone. Pojazd jest również wyposażony w środkowy pedał, hamulec. Służy on do zmniejszania prędkości. Aby ruszyć, sprzęgło i gaz są włączone. Prawa dźwignia, dzięki której samochód zaczyna jechać. Sprzęgło w transporcie z manualną skrzynią biegów składa się z następujących części: tarcza napędowa, koło zamachowe silnika, tarcza napędzana, kosz lub tarcza dociskowa sprzęgła, łożysko wyciskowe, sprzęgło zwalniające sprzęgło, widelec, napęd sprzęgła. Napędzana tarcza ma po obu stronach podkładki cierne zapewniające tarcie. W obudowie wbudowany jest amortyzator sprężynowy, który tłumi nierówności podczas pracy silnika. Sprężyna wraz z tarczą dociskową działając na tarczę napędzaną stanowi jedną całość, zwaną koszem. Sprzęgło jest urządzeniem w samochodzie, które może być hydrodynamiczne, elektromagnetyczne w stosunku do sterowania, skomplikowane w konstrukcji. Działanie opiera się na generowaniu i przenoszeniu siły tarcia. Istnieją dwa stany, włączony lub wyłączony. Podczas dłuższego okresu tarcza jest dociskana do koła zamachowego. Aby rozłączyć sprzęgło, należy wcisnąć pedał sprzęgła. Jest on połączony z widelcem za pomocą mechanicznego napędu sprzęgła lub jego typu hydraulicznego, ze sprzęgłem hydraulicznym, które występuje w samochodach z automatycznym, półautomatycznym sterowaniem. Łożysko zwalniające porusza się i naciska na łopatki sprężyny membranowej. Działanie tej ostatniej na tarczę dociskową mechanizmu sprzęgła zatrzymuje się, napędzana tarcza również zostaje zwolniona. Sprężyna membranowa po zadziałaniu łożyska zwalniającego przesądza o odłączeniu silnika od skrzyni biegów. Silnik połączy się z nią ponownie, gdy kierowca zwolni pedał sprzęgła, ustawiając żądany bieg. Rodzaje sprzęgieł. Produkowanych jest kilka konstrukcji sprzęgieł. Wyróżnia je liczba napędzanych tarcz, jedna, dwie lub więcej. Rodzaje sprzęgieł odpowiadają jednemu lub drugiemu środowisku pracy, tarcie z cieczą lub bez. Suche sprzęgła jednotarczowe są bardziej powszechne. Istnieje również różnica w odmianach siłowników mechanicznych i hydraulicznych. Oznacza to, że system jest napędzany cieczą lub ciśnieniem. Urządzenie sprzęgła jest klasyfikowane według rodzaju konstrukcji: cierne, mechaniczne, działające na skutek tarcia, hydrauliczne, sprzęgło samochodowe, działające poprzez przepływ płynu, elektromagnetyczne, działające za pomocą pola magnetycznego. Pierwszy typ jest najbardziej popularny, ale również się wyróżnia: jednotarczowe, sprzęgło tłumione lub dwutarczowe, sprzęgło wielotarczowe. Wynaleziono wiele odmian, różniących się konstrukcją, ale działających na jednej zasadzie. Sprzęgła suche i mokre sprzęgła produkowane są w różnych odmianach, zapewniających proces z tarciem suchym lub z pracą tarcz w cieczy. Jednotarczowa odmiana pierwszego typu obejmuje koło zamachowe, skrzynię korbową sprzęgła, tarczę prowadzącą lub dociskową sprzęgła, średnik tarcza napędzana, sprężynę membranową, łożysko wyciskowe sprzęgła, sprzęgło zwalniające, widelec. Biorąc pod uwagę, co wchodzi w skład zestawu takiego sprzęgła, są to dwa przylegające do siebie tarcze, z których wiodącą jest kosz. Obecny jest układ napędowy, łożysko zwalniające. Wał główny skrzyni biegów wchodzi do wielowypustu w środku napędzanej tarczy. Sprzęgło suche jest wydajne, nie wymaga znacznych kosztów w produkcji. Silnik i skrzynia biegów są sztywno połączone. Sprzęgło mokre to płynne tarcie w kąpieli olejowej, a wytwarzany moment obrotowy ma większą wartość. Krążący płyn przyczynia się do wydajności chłodzenia. Typy sprzęgieł dwu- i wielotarczowych. Wersja z podwójną tarczą jest dostępna dla pojazdów z mocnym silnikiem. W tej konstrukcji żywotność jest wydłużona dzięki dwóm napędzanym tarczom z przekładką między nimi. Daje to cztery powierzchnie cierne. System wielotarczowy obejmuje więcej niż trzy tarcze, zaprojektowane w celu zwiększenia powierzchni styku. Moment obrotowy jest przenoszony przez znaczną siłę sprzęgła. Na marginesie. Dwumasa, tłumienie, inne nazwy dwutarczowego koła zamachowego. Sprzęgło wspomagane pneumatycznie. Taka konstrukcja jest wykorzystywana w transporcie ładunków. Urządzenie i zasada działania służą do zmniejszenia siły nacisku na pedał sprzęgła podczas jego rozłączania. Wzmacniacz pneumatyczny jest częścią napędu. Składa się z obudowy z jednostką sterującą i elementu mocy składającego się z hydraulicznych, pneumatycznych tłoków na jednym pręcie. Sprzęgło działa w następujący sposób. Po wciśnięciu pedału sprzęgło zostaje rozłączone w wyniku pneumatycznego działania dwóch tłoków na widełki rozłączające. Po zwolnieniu, ciśnienie w układzie jest tracone, a tłoki powracają do pozycji wyjściowej. Powoduje to włączenie z nadmiarem powietrza uchodzącego na zewnątrz. Daje to efekt miękkiego działania pedału sprzęgła. Tłoki są tak dobrane, aby zapewnić ten efekt. Charakterystyka sprzęgieł ceramicznych i ceramiczno-metalowych. Materiał, z którego wykonane są elementy konstrukcyjne, decyduje o sprawności mechanizmów i ich żywotności. Jego właściwości są szczególnie ważne przy obciążeniach granicznych. Konieczne jest zapewnienie, że tarcze są prawidłowo zatrzaśnięte. Ich okładziny zgodnie ze standardowym składem są prasowaną mieszanką włókien szklanych, metalu z gumą i żywicami. Takie sprzęgło działa w samochodzie dzięki tarciu. Ceramika i ceramika metalowa mogą wytrzymać obciążenia znacznie przekraczające normę. Stosowane jest połączenie z kewlarem, mocnym włóknem syntetycznym. Części pokrywające obie strony tarczy napędowej sprzęgła samochodowego są zbudowane tak, aby wytrzymać wysokie temperatury do 400 C. Metal ceramika jest mniej podatna na zużycie i może być podgrzewana do 600 stopni Celsjusza, zachowując swoje właściwości robocze. Tego typu urządzenia są charakterystyczne dla samochodów sportowych o dużej mocy. Jak uniknąć problemów?
Warunki, w jakich użytkowany jest pojazd oraz charakterystyczne zachowanie podczas jazdy determinują żywotność. Sprzęgło sprzęgła ma znaczną żywotność. Średnio jest to 100 tysięcy do 150 tysięcy kilometrów. Zużycie powierzchni następuje w wyniku kontaktu między tarczami. W rezultacie wymagana jest wymiana. Aby zachować zasoby sprzęgła, zaleca się przestrzeganie kilku zasad. Monitorować regulacje, nie przeciążać części poprzez długotrwałe holowanie w błocie, nagłe ruszanie, nieprawidłową zmianę biegów itp. Ostrożnie akceptuj prośby o holowanie innego pojazdu. Weź pod uwagę stan konstrukcji i stosunek masy. Na przykład tarcza podrzędna sprzęgła samochodowego jest solidną jednostką, która może wytrzymać duże obciążenia. Zrekompensuje również uszkodzenia, jeśli za kierownicą siedzi niedoświadczony kierowca. Jednak systematyczna, nieostrożna eksploatacja prowadzi do zużycia. Zdarza się, że mechanizm sprzęgła ulega uszkodzeniu z powodu wady produkcyjnej. Częściej jednak przedwcześnie pojawiające się problemy są winą kierowcy. Prawidłowa obsługa sprzęgła. Zapoznanie się z systemem pomoże uniknąć zużycia części. Rozważany system styku tarczy musi być stale włączony. Pedał jest używany tylko do uruchamiania samochodu i podczas zmiany biegów. Konieczne jest również wciśnięcie sprzęgła po całkowitym zatrzymaniu. Wciśnięcie go do połowy spowoduje spalenie tarcz, dlatego należy to zrobić bezzwłocznie. Konieczne jest naciśnięcie lewego skrajnego pedału i płynne zwolnienie go. Pomiędzy tymi czynnościami dopuszczalna jest krótka przerwa. Ruszanie rozpoczyna się od pierwszego biegu. Należy zachować ostrożność podczas manewrowania i zmniejszania prędkości. Sprawdzanie sprzęgła. Jeśli podczas próby znalezienia problemu nie słychać innych dźwięków, oznacza to, że przyczyną problemu jest coś innego. Odgłosy na biegu jałowym, które znikają po naciśnięciu lewej dźwigni, mogą wskazywać na wadliwy styk między częściami. Podczas testowania należy wykonać następujące czynności: uruchomienie silnika, ustawienie samochodu na hamulcu ręcznym, zmiana biegu na neutralny. Konieczne jest ustalenie, czy podczas pracy silnika na biegu jałowym występuje buczenie. Pedał hamulca nie jest wciśnięty. Hałas wskazuje na nieprawidłowe działanie skrzyni biegów. Aby to sprawdzić, należy zacząć naciskać lewą dźwignię na biegu neutralnym. Odgłos zgrzytania sugeruje usterkę łożyska lub widełek zwalniających. Brak hałasu wskazuje na normalność. Lewa dźwignia jest wciśnięta stopą do oporu. Jeśli słychać skrzypienie, problemu należy szukać w tulei lub łożysku sterującym. Co powoduje usterki?
Awarie zwykle nie występują przypadkowo, ale są spowodowane procesami zużycia. System zaczyna się ślizgać. Powierzchnie robocze koła zamachowego i kosza ulegają zużyciu. Urządzenie może się przepalić pod wpływem przeciążenia lub nieumiejętnego użytkowania. Przyczyną jest długie bujanie w warunkach terenowych, gwałtowne ruszanie przy mocnym wciśnięciu pedału gazu. Mówiąc najprościej, usterki można opisać w trzech kategoriach: brak włączenia, wyłączenie, pojawienie się wibracji. Najczęstsze usterki i ich oznaki. Najczęściej obserwuje się następujące problemy: niepełne rozłączanie prowadzi sprzęgło. Tarcze nie rozłączają się całkowicie po naciśnięciu pedału. Podczas zmiany biegów słychać chrupanie i zgrzytanie prętów synchronizatora. Nie dochodzi do całkowitego odłączenia od silnika. Odwrotnym problemem jest poślizg, niepełne załączenie. Powierzchnie pasują luźno, z poślizgiem. Można wyczuć zapach palących się okładzin frakcyjnych. Chęć gwałtownego zwiększenia prędkości powoduje jedynie wzrost obrotów wału korbowego. Moc z silnika na koła przenoszona jest częściowo. Proces kończy się znacznym zużyciem powierzchni. Przyspieszenie transportu jest niemożliwe. Podczas włączania i wyłączania mechanizmu występują również wibracje, obce dźwięki. Nietypowe przykłady awarii sprzęgła. W praktyce czasami zdarzają się niestandardowe usterki. Zdarzają się następujące przykłady. System zaczął się zacinać jakiś czas po zakupie używanego samochodu. Następnie samochód przestał ruszać z miejsca. Mechanizm został zdemontowany w serwisie. Napędzana tarcza była w dobrym stanie. Miała być wymieniona w przeddzień sprzedaży pojazdu. Tym bardziej, że pozostałe powierzchnie robocze były mocno uszkodzone. Nowa tarcza stykała się z nimi częściowo, wzdłuż dwóch cienkich pasków. Praktycznie nie było przeniesienia momentu obrotowego. Poprzedni właściciel powinien był wymienić cały zespół, ale tego nie zrobił. Zamontowanie taniej tarczy tymczasowo poprawiło działanie, umożliwiając bezpieczną sprzedaż pojazdu. W podobnym przypadku również doszło do poważnego poślizgu. Podczas autopsji nie było żadnych oznak wyczerpania zasobów. Okazało się, że do środka przedostał się olej silnikowy. Pod samochodem były jego krople. Uszczelka olejowa straciła swoją szczelność. Właściciel zwlekał z demontażem skrzyni biegów ze względu na wysoką cenę procedury, ale czas został stracony. Musiał zapłacić za wymianę nieszczelnej uszczelki olejowej, a także napędzanej tarczy. Najbardziej nietypowa sytuacja, raz dziwne dźwięki wydobywające się ze sterownika podczas zmiany biegów, zamiar zwolnienia lewego pedału został odholowany do serwisu. Podczas demontażu stwierdziliśmy obecność obrotu środka napędzanej tarczy z wielowypustem względem jej drugiej części. Dociskane klocki obracały się, a wał główny mógł pracować na biegu jałowym. Zmiana biegów była niemożliwa. Kierowca podał, że poprzedniego dnia holował inny samochód o tej samej masie z szarpnięciami. Sprzęgło i jego zasada działania wymagają prawidłowej obsługi, terminowej konserwacji. W takich warunkach dość niezawodny mechanizm rzadko ulega awarii. A WordPress komentar Hello World.